Siema, to ja, Ninjaman i no co, <laughs> chyba się nie spodziewaliście akurat takiej recenzji. No dawno nic starego, jakiegoś starego zestawu na tym kanale nie było. No cóż, no były jakieś Dimensionsy, tak się składa, że jeden się właśnie przesyła. Więc jeszcze jeden zaległy filmik, ale tak w zasadzie to go wrzucę gdzieś w okolicy tego wszystkiego, bym powiedział. Więc w sumie teoretycznie ten film jest na bieżąco, ok? Dziękuję. Więc generalnie no generalnie po prostu dlaczego kupiłem na przykład ten zestaw, tak? Bo jeden właśnie nie miałem nic z drugiego sezonu Ninjago. Nie miałem nic z 11 ani 13, ale miałem figurki z magazynów, ale zestawów nie. No, a z tego totalnie nic. Czyli Kamienni Wojownicy, tak? No to wiecie, co w sumie recenzujemy po miniaturce, po nazwie. No tutaj jest na razie jeszcze paczka, odpakujemy. Tak specjalnie, żeby był jakiś klimacik. Więc po prostu nic nie miałem, no. No. Nieważne, sorry, więc okej. Czy mogę coś jeszcze dodać? No cóż. Mogę dodać, że zestaw używany, tak się składa, rzadko takie rzeczy kupuję, ale po prostu no 38 zł, słuchajcie, kosztował. Więc po prostu wiem, że za taką cenę może warto. Jak jakichś klocków by brakowało, no to się tym zajmę ogólnie. Po prostu jakoś się czuję z tym pewny, no i po prostu zdecydowałem się, że w takiej cenie to może by było warto skorzystać. No. Nie wiem także, czy zestaw będzie złożony, czy niezłożony. Wiem tylko, że nie będzie pudełka raczej. Chyba. Więc po prostu dlatego też, no, tak robię. Więc jak zestaw będzie złożony, to zrobimy tak, że po prostu rozłożę i później zrobimy sobie, no po prostu zbuduję go na tak zwanym speed buildzie. Po prostu, no też się dowiemy w taki sposób, czy nas nie oskamowali, bo pisało, że raczej kompletny był. No więc po prostu się dowiemy wszystkiego, tak? I kurde, dobrze opancerzone pudełko. To trzeba przyznać. No tylko te dwie maszyny recenzowałem, tak? 2015 rok, ale no dzisiaj, słuchajcie, no mamy zestaw sprzed chyba, nie wiem, wyszedł w 2013, to no sprzed 8 lat, słuchajcie. No. Więc no to jest, kurde wam powiem, no niezły. Niezły wynik. Nie wiem. Porąbana akcja w ogóle była, bo po prostu zapomnieli mi wysłać instrukcji, po prostu wysłali osobno w innej paczce, no i po prostu <laughs> przyszło wcześniej, <laughs> co jest trochę śmieszne. Okej, słuchajcie. Najdziwniejszy możliwy sposób, ale się udało.
Okej. W jakimś dziwnym woreczku. No jest, słuchajcie, niezłożony do końca. Ciekawe. Słuchajcie. Okej. No nie jest do końca. A nie, jednak jest. Okej, ale się zdawał niezłożony. <laughs> No, cóż, zobaczmy. Słuchajcie, no stan jest z wyższej półki. Ewidentnie. Bardzo dobry stan. To doceniam. Więc słuchajcie, czuję się bardzo pozytywnie nastawiony. Mimo wszystko. Okej. No i jest tu oczywiście sam mech, kurde. Ta figurka się prezentuje naprawdę bardzo ciekawie. Okej. A więc mówię, ja chciałbym, żeby ten odcinek jakoś ciekawie wyglądał, więc po prostu ja to chętnie sobie rozłożę i złożę. Ale mówiąc szczerze, jestem zadowolony, naprawdę. Wygląda to imponująco, zobaczymy, czy aby na pewno. Czy aby na pewno jest tak bardzo dobrze, jak sądzę. Więc robimy jakiś speed build, sądzę. Zwykle, słuchajcie, jest tak, że kiedy wam piszę, że jest w 100% kompletne, zwykle czegoś brakuje. Więc na speedbuildzie mogliście zauważyć, że brakuje dwóch klocków. Na szczęście miałem trochę w zapasach, więc Więc no okej, ale to jest, no okej, mogły się zgubić podczas podróży, bo to takie klocki, które łatwo mogą odpaść. No ale i tak mówię, scam. No, ale do oceny to nie będzie wnosić, bo po prostu to jest już coś, co miała inna osoba, a nie, że jeszcze nie odpakowane z pudełka. Rozumiecie, tak? No, a ktoś to już miał, przetarmosił. No ale nie, no, stan dobry, doceniam. Więc generalnie no. Omówmy sobie właśnie tego mecha. Weźmy dwie figurki. Oczywiście, tylko dwie w tym zestawie są, no ale no, przyjrzyjmy się im, bo naprawdę są dobre. Nawet jakoś wam powiem, te rączki czy tam nogi nie chodzą jakoś tak słabo, nawet dobrze chodzą, więc rozumiecie. No jest naprawdę niewielki zestawik katalogowy, kosztował coś, strzelam, że około 60 zł. No ja go kupiłem w sumie o połowę taniej. No i powiem wam, naprawdę dobry zestaw. On jest właśnie taki dosyć napakowany, no i właśnie to sprawia, że no wygląda on lepiej, tak? Od tyłu zobaczcie, jak wygląda, no teraz już trochę słabiej, ale doceniam, że nawet ten element tutaj właśnie, żeby cokolwiek było na tyle się pojawia. Nie wiem w ogóle, co to jest czerwone, to wygląda jak jakieś oczy. No. Nie wiedziałem w ogóle, że w 2.13 jeszcze elementy były, strzelam, że coś koło 2.15 wyszły, bo po prostu miałem najwięcej takich elementów koło 2.15, więc no. No nie wiem, no są tu takie dwie katany, nie wiem, czy to jakoś dobrze zmontowałem, bo tak jakoś nie wiem. Może ja bym to dziwnie zrobił. Boli też mnie to, no, że naklejali tutaj krzywo te naklejki, ale one nie są czy zdarte czy coś, że tak szybko się odkleją, nie zdaje się tak. Po prostu krzywo, ale no widać, że ktoś to trzymał w dobrym stanie, nie wiem. Tutaj jest na przykład taka naklejka, która widać, że jest zdecydowanie krzywo. No ale naprawdę jest good. No, ale mówię, my tutaj oceniamy sam zestaw, a nie to, co już ktoś miał, tak? Nie wiem, tutaj jest znowu ten sam element, tutaj takie ciekawe nadruki. Mamy tutaj jakiś hazard, w sensie wiecie, o co chodzi, elektryczność, gaśnica, ogień, woda, lód, słuchawka i bomba, czyli prawdopodobnie, nie wiem, w sensie to może oznaczać, że to są jakieś przyciski, tak? Czyli, że właśnie na przykład, halo, halo, dobra już, że na przykład elektryczność to po prostu, to może na przykład jakieś są guziki, że oznaczają, że zagrożenie, tak? Czyli właśnie hazard, albo elektryczność, albo że trzeba właśnie zgasić ogień, no. Albo woda, albo lód, rozumiecie, tak? No tutaj to ja nie wiem, ta słuchawka to po prostu do połączenia się, a ta bomba no to po prostu chyba chodzi, że strzela z tego działka ogniowego trochę. No, proste działko, ale wygląda spoko nawet. Po prostu, no nie wiem, ciekawe, jakby to właśnie miało wyglądać, czy to jakimś ogniem wali, czy normalnie strzela, bo ja kojarzę, że w serialu normalnie strzelało.
Nie wiem, no takie proste nogi nawet, no powiem wam, naprawdę okej się to prezentuje. Tutaj taki złoty nawet klocek, no spoko. Ja powiem, naprawdę jestem nawet zadowolony. No mówię, wygląda to lepiej, niż myślałem, że będzie. Także możemy tutaj ten mieczyk wyjąć. Tak się on prezentuje, bardzo, bardzo fajny element. Nie da się ukryć. No. To oczywiście mamy tu właśnie dodatkowe takie dwa klocki, żeby ten mech mógł trzymać ten miecz, ale równocześnie odmontujemy właśnie, no i wtedy sobie to będzie po prostu sam Kai trzymał, więc no. Więc po prostu cool. Ja jestem dosyć zadowolony, jak już wspominałem. Więc chyba możemy omówić figurki, no bo nie ma tu tak naprawdę wiele do gadania. Tylko po prostu chciałbym sobie znowu tu wmontować. Okej. No, nie udało się za bardzo. O, no dobra, nie będzie. No, więc po prostu powiem wam, naprawdę ciekawie to wygląda. Dobrze, że jest taki napakowany, bo po prostu dzięki temu lepiej wygląda. Nie wiem, czy coś jeszcze mogę dodać chyba. No nie wiem, naprawdę spoko zestaw. No, też możemy rzucić w sumie okiem na instrukcję, że tak jeszcze na zakończenie tego ujęcia bym powiedział. No, zobaczcie, jakie tutaj jeszcze kiedyś zestawy były. Bardzo fajne. Nie wiem, z tych wszystkich to na pewno ten Garmatron byłby najciekawszy, no i ten zestaw też sądzę, że mógłby dosyć ciekawie wyjść. Nie tylko jest ten mech, no bo jeszcze tam była ta ogólnie świątynia, która była główną częścią tego zestawu. No, tutaj także mamy, o, dokładniejsze spojrzenie na wszystkie zestawy z tego sezonu. Mamy tutaj właśnie na przykład tego mecha, tak, mamy tutaj zestaw, który na początku chciałem kupić z sezonu drugiego, ale po prostu on wyszedł jednak z tego Allegro, tam głównie kupuję zestawy. No i po prostu nie było już go, no to kupiłem sobie tego mecha po prostu, tańszy stwierdziłem, no i zadowolę raczej. Wiertarka, no to okej, po prostu słabe stany były jak już, tak, no bo mówię, takie zestawy nowe to trudno dorwać, nie widziałem. Nie wiem, na pewno widziałem parę nowych tych świątyni, no bo po prostu takie większe zestawy to zwykle każdy zachowuje, w sensie wiecie, o co chodzi. Garmatron też był, a tego smoka też chyba nie było, ale w ogóle nawet używki. Więc no cóż, więc okej, możemy w sumie już przejść do następnego ujęcia, no i po prostu przyjrzymy się minifigurkom. Więc no cóż, let's go! No więc jak już wspominałem, mamy w tym zestawie zaledwie dwie minifigurki, ale jak dobre tak naprawdę. A początek właśnie omówmy sobie tego kamiennego łucznika, słuchajcie. No, mój pierwszy właśnie, jeden z tych starszych kamiennych wojowników, czy łuczników właśnie też, swordsmanów też tak się nazywali. No wiecie, tak tematyka po prostu kamienna armia, możemy tak powiedzieć najlepiej. Zwykła, klasyczna taka kusza, no wiecie, o co chodzi. Ta mordka jest taka sympatyczna bardzo, tylko nie chce mi się złapać ostrość.
Ostrość się łap, o, dobra. No w miarę się złapała, tak. Żółte właśnie druki na twarzy, taka czerwona, czerwone tam widać, nie wiem, jak to się nazywa? Paszczę po prostu od środka. <laughs> Nie wiem, jak to nazywać inaczej. Zielone oczy, no i wygląda to spoko. Szary właśnie torsik w porównaniu do rąk czy nóg. No taki znak właśnie kamiennych wojowników. Nawet on tak wycieka, to nie jest jakiś błąd na druku, słuchajcie, to po prostu ma tak wyglądać, tak wycieka, widzicie może. Nie wiem, na łańcuchach jest przyczepiony po prostu taki zbroja, ja bym powiedział, pod spodem ma właśnie jakąś, jak to możemy nazwać lepiej, no załóżmy coś kolczuga, tak? No i czerwony ten, czerwony kołczan, chyba nie miałem jeszcze nigdy czerwonego, więc to też coś ciekawego. Ale słuchajcie, ciekawsze jest to, że mówiłem, że raczej za powodem zakupienia tego zestawu było to po prostu, że bardzo chciałem coś z drugiego sezonu, tak? I okej, chętnie się jeszcze wrócę do jakichś starych zestawów Ninjago. Ogólnie jakichś starszych zestawów poszukam, bo po prostu naprawdę mam zajawkę ostatnio na jakieś starsze zestawy, to jest po prostu bardzo ciekawe, jak to, no jak dla mnie po prostu ta instrukcja, to jest zupełnie inna rzecz, zobaczcie jeszcze to. No przecież każdy to pamięta, nie wiem. Ja to dobrze pamiętam, nawet reklama klubiku, tak. Byłem w tym klubie, więc dostawałem te magazyny. Więc generalnie, no, taka nostalgia dopada przy oglądaniu takiej instrukcji, no nie wiem. No muszę zdecydowanie zdobyć jeszcze tę figurkę. To będzie trudne wyzwanko, ale trzeba. Więc okej, weźmy na chwilę tego bardzo fajnego Kaia, ale się mu przyjrzymy później. Bo słuchajcie, jak już mówiłem, powodem kupienia raczej tego zestawu był po prostu, że chcę coś mieć z drugiego sezonu. Ale słuchajcie, no nie uwierzycie, ale zdałem sobie sprawę, że mam w sumie każdego knypka tego takiego właśnie z Kamiennej Armii. Z każdego roku. Nie wiedziałem na serio, ale się skapłem teraz. Słuchajcie, no właśnie tutaj mamy rok 2016, tak? Święto Umarłych. Halo, proszę, proszę złapać ostrość, no. No, powiem wam, naprawdę zmieniły się te minifigurki. Jeszcze ciebie weźmiemy. No i 2019 Legacy. No zobaczcie, no jak dla mnie mimo wszystko najbardziej się wyróżnia ten na środku, bo ma jakąś maskę, nie ma on kołczana, tylko takie amunicję właśnie do kuszy, która strzela, co jest wyjątkiem właśnie w porównaniu do tych, tak? No bo ten Legacy, okej, faktycznie ma inną czapkę, dosyć też taka twarz podobna do tego mimo wszystko, zobaczcie, ale taka większa się zdaje, to mi się trochę nie podoba. No i zdecydowanie ten tors, ci dwaj mają praktycznie identyczny. Tylko faktycznie widać, że na przykład ta kulka jest większa i trochę inaczej ta zbroja wygląda, a to jest mniej więcej ten sam przemalowany element. No, a ten to widzicie, no to jest inna bajka, tutaj ta kulka jest jeszcze mniejsza. No, cóż. No i czarny kołczan, tak? No to jest różnica. Więc mimo wszystko stwierdzam, że najlepszą wersją chyba jest właśnie rok 2013, tak? No, czyli mamy, wychodziła ta figurka co 3 lata, czyli 2013, 2016, 2019. No, powiem wam, naprawdę ciekawa rzecz. Więc no.
Ciekawe też w ogóle, zobaczcie, jak wygląda ten gościu z tą czapką. No, ten już by był bardziej zbliżony ku oryginałowi. Zobaczmy, jak ostro się złapie, no. Nie, no naprawdę podobne minifigurki, no bo to jest w sumie ten sam po prostu gość, tylko trochę się zmieniał na przestrzeni lat. Więc naprawdę fajnie coś takiego mieć. Tylko trzeba... Nie, czekajcie, to jest oryginał. Sorry, ziomuś. Wiecie, ja ich już nie rozróżniam. No, ten ma jeszcze dodatkowo jakąś, kurde, lornetkę. No nie wiem. Zdecydowanie najlepszy jest 2.13, później 2.19 i 2.16. Nie wiem. Także mogę w sumie zdjąć tę maskę, żeby wam jeszcze pokazać, jak on bez maski wygląda. Pokażę wam, bo czemu nie. Było po prostu bardziej, no. O, widzicie? I tutaj też jest, i też ta twarz zdaje się już większa. Tylko ostro się niech złapie. Ostro się złap się. O, w miarę się złapała. No widzicie? Większa twarz, ale ta wygląda nawet mimo wszystko lepiej. Tak według mnie. Więc dobra, trochę dużo czasu już poświęciliśmy na te minifigurki, ale po prostu no zaciekawiło mnie to, że po prostu mam ich wszystkich. <laughs> Więc widzicie, no ostatnio udało mi się uzbierać stare i nowe zestawy jakiejś właśnie zestawu wersji, w sensie wiecie, na przykład ten samochód Kaia, mam starą i nową wersję, no taką z Polybaga mam, więc w sumie chyba wszystkie. No, Jungle Rider Lloyda, sezon czwarty, tak, mam starą i nową, Turniej Żywiołów i takie starcie tam w Dojo, jakoś tak to się nazywało, no to to jest praktycznie ten sam zestaw. No, a widzicie, a teraz nawet mam takie minifigurki, jakąś wersję danej minifigurki mam już wszystkie. Ciekawe. Sądzę, że ten film będzie trwał dosyć długo, więc po prostu omówmy sobie w miarę szybko tego Kaia. No powiem wam, bardzo fajne były te stroje w 2.13. Jeden z moich ulubionych to sądzę mogą być. No takie kimono typowe właśnie. Ma tutaj nawet jakieś znaczki na tym torsie. No, to są znaki po prostu jakieś typowe Kaia. Przypięte tutaj takie jakieś cosie. No nie wiem, wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Ten mieczyk to jest też coś ciekawego, wam powiem. Na takim elemencie. No, dawno nie widziałem na serio jakiejś starszej minifigurki z Ninjago, tylko to wiecie, no. Te nowe twarze. <laughs> No, tak się prezentował właśnie jeszcze stary Kai. Tutaj jest maska tego ZX Kaia, której nie mam do jednej minifigurek właśnie ZX Kaia. No i po prostu, no cóż. No przydałoby się taką drugą mieć, bo tej to raczej mu nie dam, bo ta figurka jest po prostu ładna. No i dobrze mi idzie, powiem wam, zbieranie różnych wersji Kaia. Mam tak naprawdę z tych serialowych bardziej, to już mam praktycznie każdą. Nie mam na pewno klasycznej, nie mam do końca tego ZX, tylko maskę potrzebuję. Se zamówię. No i generalnie, nie wiem, no nie mam naprawdę, mam praktycznie każdą wersję, naprawdę.
Nie wiem, czy coś, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Takie serialowe bardziej mi chodzi, no to takie oczywiście wiecie, na przykład takie RG to nie mam, ale takie głównie co się w serialu pojawiło. Nie mam na pewno sezonu 11 i 13, no to są zmory moje takie, które właśnie też brakuje. No dobra, słuchajcie, więc tak naprawdę za dużo trochę przy tym siedzimy. Film będzie miał z 15 minut, jak nie więcej. Więc osobiście oceniam zestaw 8 na 10. No wygląda lepiej, niż się zdawało. Minifigurki też są, no dwie, ale naprawdę dobre. Jak na standardy 2.13. No więc, no 8 na 10, słuchajcie. To by było w sumie na tyle z tego odcinka. Nie wiem, czy coś mogę jeszcze dodać, więc pozdrawiam. No i sądzę, że jakieś jeszcze Ninjago się na tym kanale pojawi. No, więc ogólnie goodbye.